Dotychczas przedstawione wyniki badań obrazowały błędy onboardingu. No, ale nie samymi błędami onboarding osłany. Zatem porozmawiajmy o tych onboardingowych sukcesach firm. Takie także są i jest ich sporo. Jedna z najszybciej rozwijających się polskich spółek fotowoltaicznych oferuje rozwiązania z zakresu fotowoltaiki, ciepła, optymalizacji zużycia energii i w niecałe dwa lata firma wybudowała dla klientów indywidualnych i biznesowych ponad dwadzieścia tysięcy instalacji fotowoltaicznych. Każdego miesiąca zespół blisko tysiąca pięciuset pracowników i współpracowników realizuje ponad tysiąc instalacji, co daje jej piąte miejsce w Europie. I uwaga! Na początku działania firmy nowo zatrudnieni handlowcy przyjeżdżali do głównej siedziby i szkolili się stacjonarnie przez kilka dni tak naprawdę z różnych tematów. Do przekazania było bardzo dużo informacji w bardzo krótkim czasie. I szkolenia zaczynały się o godzinie ósmej trzydzieści, a kończyły nawet około godziny dziewiętnastej. Tej efektywności w przyswajaniu wiedzy już nie było. Mimo dużej intensywności miały one charakter niestety wykładowy, bo brakowało czasu na warsztaty, no i pracę nad umiejętnościami praktycznymi. Pracownicy byli wręcz przeładowywani wiedzą, a szkolenia wdrożeniowe tak naprawdę no, potrzebowały nowej formy. Szybkie i sprawne przekazywanie takiej ilości wiedzy stało się wielkim wyzwaniem. I tu uwaga, dobrym rozwiązaniem okazało się przejście na realizację wdrożenia za pomocą platformy online. Dla osób, które zaczynały pracę, ta właśnie platforma pełniła funkcję platformy onboardingowej, a nawet jeszcze pre-onboardingowej. Czyli jeszcze przed podjęciem pracy taki świeżo zatrudniony handlowiec miał przydzielany dostęp do systemu i wraz ze wskazaniem materiałów, z którymi miał się zapoznać, już mógł na tym etapie się wdrażać. Co to dało? Dzięki temu tak naprawdę pracownik, przychodząc pierwszego dnia do pracy, już wiedział, czego się może spodziewać, już miał wiedzę o firmie, o branży, o firmie, o branży, co oczywiście znacznie przyspieszyło jego wdrożenie w nowe obowiązki. I co możemy powiedzieć? A mianowicie firma informuje. Takie rozwiązanie onboardingowe sprawiło, że nowi handlowcy przede wszystkim popełniają mniej błędów i szybciej osiągają swoje pierwsze sukcesy sprzedażowe, co niewątpliwie wpływa na ich zaangażowanie i motywację do pracy. Nic tak handlowca nie uskrzydla jak sukces. Cóż mamy dalej? Branża I T. Kolejnym przykładem sukcesów onboardingowych może być jeden z gigantów w branży I T, który zdecydował się wprowadzić program wsparcia Buddiego. I analizując wyniki programu, firma wypuściła na rynek swoje statystyki. Statystyki imponujące, a mianowicie pięćdziesiąt sześć procent nowych pracowników, którzy spotykali się ze swoim buddym raz w ciągu pierwszych trzech miesięcy, no, stwierdziło, że pomogło im to szybciej osiągnąć produktywność. Natomiast odsetek ten wzrasta w zależności od częstotliwości spotkań i w przypadku nowo zatrudnionych, którzy spotykali się ze swoim buddym dwa trzy razy, Właśnie w trakcie tego okresu próbnego już ten odsetek wzrósł do siedemdziesięciu trzech procent, osiemdziesiąt sześć procent dla tych, którzy spotkali się cztery bądź osiem razy i uwaga, dziewięćdziesiąt siedem procent dla tych, którzy spotkali się ponad osiem razy w ciągu pierwszych dziewięćdziesięciu dni. Zatem cóż możemy powiedzieć? No, oczywistym jest, że posiadanie programu Buddy jest niezbędne, aby tak naprawdę pomóc nowym pracownikom wejść w ich rolę. Dodatkowo podpierając się wynikami badań, osiemdziesiąt siedem procent firm twierdzi, że programy mentorskie mogą przyspieszyć rozwój nowych pracowników. pięćdziesiąt sześć procent nowych pracowników chce mieć mentora bądź buddiego, który po prostu na tym etapie onboardingu im pomoże. siedemdziesiąt dwa procent pracowników twierdzi, że czas jeden na jeden z bezpośrednim przełożonym ma kluczowe znaczenie dla dobrego wdrożenia. Mało tego, siedemdziesiąt sześć procent nowych pracowników twierdzi, że socjalizacja ma kluczowe znaczenie dla etapu wdrożenia, dla procesu wdrożenia. Pamiętajmy, socjalizacja, integracja, budowanie relacji. Zatem cóż, te dane pokazują, że tak naprawdę siła skuteczności dobrze przeprowadzonego onboardingu jest duża. Mało tego, jest bardzo duża. Powiedzieliśmy już, matematyka, statystyka nie kłamie. Zatem warto wziąć te dane, warto wziąć to, te wartości procentowe pod uwagę i zastanowić się, jak to funkcjonuje w mojej firmie.